Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś mam dla Was pomysł na bardzo smaczną i prostą w przygotowaniu zapiekankę z przepysznym sosem. Jest to ostatnio moja ulubiona zapiekanka. Jest tutaj brokuł, jest makaron, u mnie penne, kurczak i inne składniki. Serdecznie zapraszam na przepis. Przygotowałam sobie wszystkie składniki i mam tutaj natkę pietruszki, jedno jajko, wodę, ser żółty starty na tarce, śmietanę 18%, odrobinę mąki, gałkę muszkatołową, sól oraz pieprz. I to są składniki praktycznie na sos. A teraz pozostałe składniki. Filet z kurczaka kroję w kostkę, dodaję przyprawy i wszystko ze sobą dokładnie mieszam. Teraz filet z kurczaka podsmażam na patelni wraz z cebulą i przygotowuję pozostałe składniki. Robię też sos, w misce umieszczam wodę, dodaję śmietanę 18%, jedno jajko, mąkę, przyprawy, sól, pieprz, gałka muszkatołowa, ser żółty i świeża natka pietruszki. To wszystko dokładnie mieszam. I tutaj mam podgotowany makaron u mnie penne, podgotowane również brokuły, filet z kurczaka i dołożyłam jeszcze pomidor, który pokroiłam w kostkę. I to są praktycznie te składniki na zapiekankę. Teraz zalewam przygotowanym sosem, gdzie dodałam również ser żółty. I to wszystko razem delikatnie wymieszałam. Zapiekam około 25 minut w piekarniku nagrzanym na 220 stopni. Zapiekanka jest gotowa. Bardzo smaczna, prosta w przygotowaniu. Serdecznie polecam.